Zapewne jako sługa wierny chciałbyś, aby i Ciebie postawiono nad wielkimi rzeczami i abyś radował się na imprezie tam, a nie na dole. I teraz o tym dwa słowa od ojca Wenantego Katarzyńca na 30 sierpnia. Przed każdą sprawą mówmy do Boga. Tę czynność chcę spełnić nie dla własnej pociechy, lecz jedynie dla spełnienia woli Twojej. Naznaczmy nawet drobne sprawy nasze, a będziemy mieli szczęście usłyszeć po śmierci: Dobrze, sługo wierny, bo byłeś wierny w małych rzeczach, nad wielkimi cię postawię. Wejdź do wesela Pana swego. To jest pytanie, czy wszystkie rzeczy robimy dla siebie, czy może są takie, które chcemy robić właśnie dla Niego, po to, aby razem z Nim radować się na tej imprezie u góry, a nie na tej na dole. I mam nadzieję, że to właśnie tam u góry się spotkamy. Zapewne jako sługa wierny chciałbyś, aby i Ciebie postawiono nad wielkimi rzeczami i abyś radował się na imprezie tam, a nie na dole. I teraz o tym dwa słowa od ojca Wenantego Katarzyńca.